Cześć! Dzisiaj poznamy bajkę o... o niedźwiadku. Mama, bura niedźwiedzica, głaszcze łapką swego misia. Potem mówi: usiądź, misiu, bajkę ci opowiem dzisiaj. Cztery małe, bure misie wędrowały lasem borem. A co robił piąty misio? Tego dowiecie się wieczorem. Co zrobił miś? Co robił piąty misio? Zasnął. Zasnął głębokim snem i chrapał. Psss. I kołysał się. Psss. Psss. Super. A teraz zaśpiewamy piosenkę o tym samym niedźwiadku. Chcecie? Próbujemy. Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, tu są moje uszka. Lubię miodek, kocham miodek, wyjadam go pszczółkom. Jedną łapką, drugą łapką.
Albo piję rurką. Jeszcze raz, teraz trochę szybciej. Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, tu są moje uszka. Gdzie są wasze uszy? Pokażcie dobrze uszy. Nie widzę uszu. Lepiej pokaż wyraźniej. Ucho. Dobrze. Lubię miodek. Kocham miodek. Wyjadam go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką. Albo piję rurką. A teraz coraz szybciej. Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, tu są moje uszka. Lubię miodek, kocham miodek, wyjadam go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką, albo piję rurką. Uwaga, uwaga, a teraz będzie bardzo szybko. Uwaga, spróbujecie nadążyć? Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, tu są moje uszka. Lubię miodek, kocham miodek, wyjadam go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką, albo piję rurką. Udało się? To uwaga, uwaga! Teraz będzie super szybko. Tylko wy, najwytrwalsi dadzą radę. Uwaga! Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, tu są moje uszka. Lubię miodek, kocham miodek, wyjadam go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką, albo piję rurką. To uwaga, uwaga, najszybciej. Gotowi?
Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, tu są moje uszka. Lubię miodek, kocham miodek, wyjadam go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapką, albo piję rurką. Super trudne to było. No dobrze, teraz możecie ćwiczyć sami.